Poznańskie Termy Maltańskie to jeden z najlepszych kompleksów sportowo-rekreacyjnych w Polsce, a może i Europie. W obiekcie można skorzystać nie tylko z profesjonalnie wyposażonych basenów sportowych, ale i z szeregu atrakcji basenów rekreacyjnych. Także świątynia relaksu, na którą składa się kilkanaście rodzajów saun i łaźni, o egipskim wystroju i różnorodnej ofercie spełnia oczekiwania nawet najbardziej wymagających gości. W najbliższych dniach szczególnie kobietom polecamy odwiedzić to miejsce. Do końca marca w każdą środę reprezentantki płci żeńskiej mogą kupić dwa bilety w cenie jednego. Promocja obowiązuje między godziną piętnastą a dwudziestą trzecią. Warto przypomnieć, że w tym czasie strefa saun otwarta jest tylko dla kobiet, a przyczyną takiego rozwiązania są liczne kontrowersje odnośnie nagości w świątyni relaksu. Wiele osób, w tym kobiet, neguje brak możliwości noszenia tekstylów w saunach. Warto jednak zaznaczyć, że takie rozwiązanie jest standardem w krajach europejskich, bo stroje kąpielowe mocno się nagrzewają i mogą poparzyć ciało. Do tego prawie uniemożliwiają oczyszczenie z toksyn. Kobiece środy są jakimś rozwiązaniem. Warto jednak podjąć kampanię uświadamiającą, by kontrowersji było jak najmniej.